Choroby cywilizacyjne są efektem właśnie tych zmian, które zachodziły w ostatnich latach i braku też wiedzy na temat możliwości zapobiegania tym schorzeniom, bo przecież ruch, dieta, aktywność fizyczna i zdrowe środowisko jakby warunkują powstanie tych chorób. I teraz mamy efekt, że statystyki mówią wyraźnie, że wzrasta ilość, zapadalność na choroby układu krążenia, udary, cukrzyca i tak dalej. W tej chwili w Ministerstwie Zdrowia opracowaliśmy szereg programów zdrowotnych, które są przeznaczone w kierunku opieki nad pacjentami cierpiącymi z tego powodu. Mamy koordynowaną opiekę nad pacjentami z niewydolnością sercową. Są programy, które kompleksowo jakby obejmują kwestie wsparcia tych pacjentów, począwszy od diagnostyki, terapii, rehabilitacji, opieki później psychologicznej. Tego typu programy kompleksowe są realizowane. Finansujemy tą medycynę interwencyjną, kardiologię inwazyjną, różnego rodzaju techniki, które zwiększają przeżywalność w przypadku epizodów, takich ciężkich epizodów zdrowotnych. No ale przede wszystkim również stawiamy na tą profilaktykę i prewencję, czyli zmianę stylu życia, aktywność, zdrowe żywienie, to co warunkuje nam długie i zdrowe życie.